Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Backpack Battles, a dzisiaj na prośbę widza zagramy wielgachny miecz pod runy, bo tak widz chciał, to dla widza trzeba. Dokładnie. To widzę, że bardzo fajny start ogólnie tutaj się trafił. Ja jestem zadowolony. Piasek, jak na... Oj... I tak bym nie kupił, dobra. Never mind. Lecimy na walkę z przeciwnikiem. Wydaje mi się, że może... No i nie trafiłem tym kurczaczki. Ale blinda mu nałożyłem już 4. 55% celności. I to wygrał. Tak jest! Jakby nie było staminy, to by było gorzej, widzowie. To by było gorzej. Tu się połączyło w łopatę, dzięki temu jest... Kupuj to. I szukamy jeszcze jednego bruma. Bardzo fajnie, ale go niestety nie kupię aktualnie. Szkoda, sloty i banana też blokuje. Tak jest. Ale mam dzisiaj w ogóle taki dziwny humor, widzowie. Jak będę gadał jakieś głupoty większe niż zazwyczaj, to przepraszam. Ale tak jakoś wyszło. Nie no. To chyba za to mnie oglądacie.
Yeah.
Te nieliczne parę osób. Nawet blisko nie było. Nawet nie było blisko. Proszę cię, kolego, z czym do ludzi? Z czym do ludzi? Pyk, pyk. I patelnię trzeba to jakoś zmieścić teraz. Pyk, pyk. Dobra, wiecie jak to zrobimy? Tu idzie banan. Tu idziesz ty. Tu idzie tak, roluję to. O! To najszybciej atakuje. I dobra. Nie mam wolnych slotów. Dobra, dobra, dobra. Tak się w sumie zastanawiam, czy ja kiedykolwiek grałem Wielki Miecz na runy. Chyba nie, chyba tylko topór grałem pod runy, więc Wielkiego Miecza nie grałem. Tu widzę, że już powoli zaczyna się słabo robić moją sytuacją. No, jakbym tego banana może inaczej ustawił, nie, nie byłoby i tak chyba szans. No nic, mówi się trudno, a to jest naprawdę fajny item.
Ooh.
Tutaj takie firi fifi, ciapo ciapa, dubi dubi. Zrobimy. To najszybciej atakuje. Czy chcę kolejnego banana? Tak, bo będę potrzebował potek. Nie wiem, po co to sprzedałem. Świnie oczywiście, że blokuję. Błagam was. Kurde, zaraz mi coś trafi.
Yeah.
Coś mi tu... Okej, dobra, po CDPI przypadkowo zmieniłem. No, widzę, że tutaj mieczyk. I dagger. To znaczy młot i dagger. Jaki mieczyk? Co ja gadam? To głupoty.
Troszkę mnie kolega bije i się zaraz wyleczy tym gubem, a jednak nie. Jednak się nie wyleczył. Nie ukrywam, że... Kurde, co jest? Coś mi się to DPI nie podoba. Coś tu się psuje. To dość fajny itemek. Tak, ja bym to kupił. Mhm. Lepiej tu chyba nic nie ustawię. Dobra, robimy tak. Bynajmniej póki co. Boże, ile ty masz kolego, świni, regena i broni. Tu by spajki porobiły, ale niestety nie mam spajków i to już przegrałem, bo gościu ma 6 regena, to jest naprawdę chorą ilością. Chyba żebym mu nałożył jakąś kosmiczną ilość blinda, żeby mi nie trafiał, coś mi się nie podoba z tym moim DPI, naprawdę, coś jest nie tak. Naprawdę długo się trzymam też wbrew pozorom. Gościu ma 60% celności, ale no pokona mnie, chyba, no. Już myślałem, że może się jednak uda jakimś cudem. Trzeba zrobić tak, to kurde, jakby na promocji to było. Och! Skąd ja mam dwie świnie? No ogólnie tak, to bym kupił. Dawaj mi to. To są sloty. Aha. Dobra, panie Czosnek, pan idzie stąd out. Bo świnia jest ważniejsza, no szanujmy się. I kurczę, brakuje mi slotów, no. Sloty to jest coś, co potrzebuję tak bardzo. O Jezu. 2-1 sami na sekundę. No nie, no to pana ci nie zapewnią. Chociaż dużo bije ten młot, nie powiem, że nie. Może ci blinda dość szybko ponakładam. Nie, przegrałem. O. Dość szybko zaczynam spadać, tutaj widzę. Sloty. Okej. Wiecie co? Na razie ja to wyjmę, bo ja potrzebuję... Ale ja bym potrzebował innych slotów. Aaaa. Widzowie, nie się to... Dobra, robimy ogólnie tak. I tak, wtedy tu może pójść... O. To może pójść na przykład czosnek. Tu zrobić tak. Tak. Kurde.
Dobra, mówi się trudno. To za to mogę sprzedać, ale kurde, za dwa nie będę już rolował. Dobra, lecimy z tym, co mamy. Staminy to powinny mieć dość dużo. Pierwszy mamy Heroic Potion, po drugie mamy banany. I te banany są przyspieszone dość fajnie. No nie wiem, czy to nie byłoby lepsze, żebym miał kurczę, żeby te potka się odpaliła. Boże, skąd ty masz tyle tego pancerza? Czy ja nie jestem w stanie się przez to przebić? Chociaż on HP tracił. Szaman. Tak, szaman to też jest fajne. To jest ogólnie dużo fajnych rzeczy. Są sloty, najważniejsze. Aktualnie. No mogę to przyspieszyć, czemu by nie? Tutaj leczonko, świnia. No, Corrupted Crystal. Regen póki co się jeszcze przyda, blindzik. Ciebie jeszcze na razie wyjmę. I potrzebuję większej ilości slotów. Boże, no jak cudownie się tu dzieje. Wkładamy to. Coś, no nadal mi z tym DPI nie pasuje. Zaraz się zdenerwuję. Będę miotał przedmiotami, widzowie, normalnie. Mam dwa sloty stegowane. Tu możemy trzeci zategować, chociaż to będzie chyba lepsze. Tego nie potrzebuję. Tu mogę sobie czosnek wrzucić, to sprzedaję. I no lecimy, no. Kolejna tura, widzowie, kolejna tura. Wydaje mi się, że powinno być naprawdę zacnie. To używa jeden czy dwa szczęścia? Używa dwa szczęścia. A ja mam jeden szczęścia. Co się stało tu z moim szczęściem? Ale i tak wygrałem. Bardzo git, bardzo git. Battle Rage, tak. 45% bazowej regeneracji staminy. Bazowa regeneracja jest 1. To też bym zablokował. I to też ogólnie. Dobra, mogę kupić dwa itemy. Kupię te dwa itemy. Tych rzeczy się pozbywamy. To jest mi niepotrzebne.
Wolę chyba buffy mieć szansę stegować z przeciwnika. Sloty. Dobra, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I już dalej nie roluję póki co. Zróbmy to tak. A, opponent healing. Dobra, ja już mówię, moje leczenie jest zwiększone. Ja mówię, co oni pili, ale... Oj, tu mogłem dać, bym miał 4 HP więcej. Uuu, ale błąd. Nie, mam 4 szczęścia na początek. A bo to się samo może napełniać, takie perpetuum mobile trochę. Okej, o Boże, jak ja dostałem po dupie. Ej, to się robi naprawdę niebezpiecznie, widzowie. To się robi naprawdę niebezpiecznie. Okej, jest Great Sword, którego no nie kupię chyba teraz. Nie no, muszę kupić, to jest widzowie już bank. 4, 8, 8, 11, 12 i 14. Robimy tak. Robimy tak, tak. Tarczę na razie jeszcze sobie zostawię. Dobra, i teraz tak. Wszystko idzie out. Tu funny paki trzeba ustawić jakoś tak najlepiej jak się tylko da. Proszę bardzo, lepiej się nie da. Tak, tak. I teraz no jakoś trzeba to też poukładać te rzeczy, co nie? No mogę tak przyspieszyć. Generacja staminy wydaje mi się, że też się póki co przyda, bo no, bądźmy szczerzy, ale z pewnością tutaj leczenie naszego przeciwnika niech będzie zmniejszone. Dobra, chwila, bo to trzeba też świnie dobrze postawiać. Dobrze postawione świnie to będzie sukcesu klucz. A tu jakbym to ustawił tak, to jeszcze tak przyspieszony, kurde, a tu w sumie, oj, chwila, chwila. I inaczej to zrobimy. To idzie out, to idzie do góry. A tu damy tego banana. O, ten banan będzie tak. To będzie tak, to będzie tak. Tu idziesz ty. O Boże, bardzo dobrze.
No ty musisz... O, kurde, i se teraz no już na pewno zwiększyłem DPI. Nie wiem, czy widzieliście, jak mi lata ten. Dobra. Robimy tak. Kurde, no tarczę bym mógł zmieścić, no nie powiem, że nie. A, jeszcze potkę muszę zmieścić. To jest jeszcze kolejna dosyć ważna sprawa, dobra. Idziemy w bank. No co mogę powiedzieć, no. Wydaje mi się, że to mogłem przegrać. A chociaż 17 damage na sekundę.
Yeah.
Tak jest, Boże, o! Ile to mogło zadać najmniej? 43, jakby to zadało, to przecież ja bym się popłakał. O Jezu. Jest Giga Extra Sword. Aha. Chwila, bo brakuje mi slotów. Aj, ty chamie. Hawkrun. To i to się przyda. Ale na razie potrzebuję slotów. Nie, nie mogę. Kurde, za dobre rzeczy mi tu dajecie. Jest pojedynczy slot. No i tego potrzebowałem. To teraz nieważne gdzie idziesz, mam cię gdzieś. Tu idzie to tak. Obstawiamy tu wszystko. Dobra. Bardzo fajnie. Tylko znowu nie mam slotów. Znowu mam bana. No ja nie mogę. Dobra, never mind. Zostawiam resztę rzeczy. Tak? Chyba tak. Więc kichnę. O Jezu, przepraszam was widzowie. O! No i widzę, że tu kolega podobnie do mnie. Tylko że on będzie miał armor i no, przegrałem. Nie! Błagam. Tak jest, Boże, jest cudownie. Super. O Jezu, jak dobrze. Te sloty jeszcze na promocji. O, tak, mów mi tak więcej. To możemy dać tutaj tak, to możemy dać tutaj tak. Ech, no nie mam gdzie tego póki co wrzucić, więc mogę to wrzucić tutaj, chociaż to bym zrobił tak. Chociaż regen staminy się chyba bardziej przyda aktualnie. Taki no lekki stryczek na ten regen, ale...
To mi się wydaje, że będzie chyba lepsze, chociaż nie jestem w stanie powiedzieć. Sloty, o Jezu, super. Subcio. Jeden, tu proszę bardzo, jest lepiej. Aha. Kurde no. No dobra, no nie mam gdzie tego dać, no nic nie wykombinuję, chyba wolę przyspieszyć te rzeczy, żeby, no. Jest pandemonium. Ale zaczyna się. Dzika impreza. Skąd ty masz? A, dobra, no ta. Szkoda, że Battle Rage nie wszedł. Czy wszedł? Chyba nie. To jest sekundę dłużej? Tak, dobrze pamiętam? Kurde. Dwie sekundy dłużej. Jeszcze to na promocji. Ja cię sunę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I jest kolejny ten. I super. Trzeba tu zrobić lekkie przebranżowienie. Się będzie łączyć. Niech się łączy. Mam 2, 3, 4. Ok. To mi nie jest potrzebne. Tutaj slot się przyda. I chyba tyle. To wolę, żeby było przyspieszone. Tak, zdecydowanie. Ser i to. No to będzie zamiast ciebie. Dobra. Będzie dobrze. Mówię wam, widzowie, będzie dobrze. Zaufajcie mi. Chociaż to chyba jednak mi się nie podoba ten jego build, ale patrzę, ile on dostał damage'a. Uff. No te kryty to zabójcze są. No to jest trochę też takie perpetuum mobile z tym szczęściem, nie? Dobra, gościu padł. No. Kurde, szkoda, że ten Battle Rage nie wszedł. Ale się trzymam jakoś jeszcze, tak by the way, tylko chciałbym powiedzieć. Dobra, dodajemy tutaj. Jeszcze <laughs> bardziej to przyspieszamy.
To mogę dać tu, ale to mi nic nie da. Ogólnie to będzie się przydał jeszcze jeden stamina sack. Robimy tak. Nie wiem, jak jest z moją staminą, tak w sumie. To jeszcze bardziej jakbym przyspieszył. No i tu by bekas był idealny. Zablokuję go. Ser kolejny nie. To tak. No dobra, i lecimy dalej. Ale zaczyna się robić z powrotem ok. Znaczy, no jest okno, co mogę powiedzieć, gościu tu ma latarnię. No tam dużym problemem dla nas nie jest. A, ma nieśmiertelność, ale no nic się kolego zdała ta nieśmiertelność. Kurde, no nadal jakoś dużo to nie bije, no. No oczywiście, że ten slocik kupię. Tak, to musi być tak. Innej opcji nie ma, żeby to było inaczej. Moje leczenie będzie zwiększone. Tutaj sobie coś tam poukładam. Kolejny slot, bardzo dobrze. By się przydał, kurczę, armor, ale tu więcej szczęścia będę miał. Nie, i jest kolejny Heroic Potion. No musi to być tak, no bądź co bądź. Dobra. Jest dobrze. Jest tanio, jest dobrze. Tutaj niech się porozpędza mój kochany szamanik. O, chociaż chyba jednak nie muszę. Proszę, 13 powera ja mam. Jeszcze, czajcie, że jakby wszedł jeszcze ten Battle Rage. Ostatnio coś na jednym życiu cały czas dochodzę do tego, nie? Niesamowite. Żeby zaatakować życie. Prosto w życie i ten. No to mi ogólnie... Jakby wziąć lampę Gina. Ale do tego potrzebuję... Dobra, dobra, nieważne.
Lampadzina, a co mi to? Kurde, nie przeczytałem. Co to mi daje w tym? To jest 4T. Mrozu. Czy to tak dużo mu da? O Boże, jak on mnie tu klepie. O mój Boże! Dawaj go, proszę cię! Proszę cię, dawaj go! Kamie! Ajajaj. Wydaje mi się, że ten banan mi trochę psuje. Raczej zdecydowanie mi psuje. Kurde, trzeba go wywalić w takim razie. Tu idzie Lampadzina. I to mnie nie obchodzi. Ja potrzebuję zbroi teraz. Jakiekolwiek zbroja. Dobra. Dwie rundy mi zostały, więc w razie czego mogę sprzedać. Twoje leczenie zwiększę. No to nie. Jest zbroja. Dobra. No ogólnie to by było dobre. Dobra, sorry świnie, ale wy już idziecie out. Czosnek, żeby tutaj przyspieszyć ten. Okej, tak robimy. Co to daje? Szansa na resist. No to niech se będzie, nie? Za jeden? To kurde. Trzeba mnie kupić. Dobra, lecimy, następna fala i mam nadzieję, że się uda.
Okay.
Oj, tu Darksaberem to ciężko to widzę. I gościa, który mi kurczę kradnie wszystkie moje rzeczy. Odpalił mi się ten? Lampadzina? Nie wiem, czy się odpaliła. Chyba nie. No raczej się nie odpaliła, ale wygrałem. Ostatnia runda, dobra. Wabank. Trzeba iść wabank, widzowie. Ogólnie to, żeby to jakoś mega dużo też dawało obsadzanie kolejnych tych rzeczy. Dodatkowa przeżywalność. Chociaż to bym wolał. O, tak, tak zróbmy.
Dobra, slocik. Mogę sprzedać już w sumie, chociaż jakby się trafiło, ale to tam. Okej, i kolejna pota. Dobra, dobra. A ciebie, no nie, nie chcę. Ty się... No byś zmieścił, ale nie. Też nie. Chyba to co to w backpacku? Maximum health. Zwiększony. No dobra, to niech będzie. I tu już nic ciekawego. Mogę sobie sprzedać. Lecimy, widzowie. W nadziei, że wygramy. Dobra, na start już odpalił niezniszczalność. Jeszcze jedno ma. Nie ma strasznie dużo pancerza, ale mam szansę mu atakować życie bezpośrednio. <laughs> Jeszcze nakrycie to siadło, czajcie to. <laughs> 189 tarcz. O, piękne. Piękne. No i na co ci ta tarcza była, kolego? Dobra, ale ja i tak jestem zawiedziony. To nie miało dokładnie tak wyglądać. Ale nieważne, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i trzymajcie się. Cześć!